I kolejny raz pozdrawiam z Kazachstanu. Bardzo się cieszę, że znowu tutaj jestem. Przed chwileczką przeszedłem odprawę. Teraz czekam na marszrutkę i jedziemy dalej. Wczoraj udało mi się dojechać do Ałmaty, a dzisiaj w mieście jest taka żarka, jest tak niemożliwie gorąco, że postanowiłem uciec w góry. Jestem tutaj na trzech tysiącach dwustu metrach. Wjechałem tutaj kolejką i cieszę się fantastyczną pogodą i jeszcze piękniejszymi widokami. No, Shymbulak to naprawdę piękne miejsce, a mogło być jeszcze piękniej, bo stamtąd planowałem taki dwu-, trzydniowy trekking z namiotem w góry. Niestety dzisiaj, kiedy byłem na dworcu kolejowym, okazało się, że nie ma już biletów do Astany, a pomalutku mój czas tutaj w Kazachstanie się kończy, więc w związku z tym będę musiał dodatkowy dzień przeznaczyć na, na powrót do Astany właśnie. A dzisiaj po prostu odpocznę, bo podczas tej wyprawy było naprawdę bardzo, bardzo <laughs> mało czasu, żebym, żeby się po prostu wyspać, czy żeby wypocząć, także zrobię to dzisiaj. Poszwendam się jeszcze trochę po Ałmatach, no i jutro będę zawijał w kierunku Astany.
No i udało się uciec z Ałmaty, a kierując się na północ, los ponownie rzucił mnie do miejscowości czy do miasta Bałchasz. Natomiast za mną jezioro tej samej nazwie, o tyle ciekawe, że ogromne, naprawdę ogromne, o długości sześćset pięć kilometrów, czyli ciężko byłoby to jezioro <laughs> zmieścić do naszej pięknej Polski. Po przeciwnej stronie miasto, które zostało założone tysiąc, w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, typowo postsowieckie, y, posiadające tutaj fabryki i utrzymujące się z wydobycia głównie miedzi. No i trzeba by było przejść się i zobaczyć, jak takie miasta, takie relikty przeszłości wyglądają.
Miasto obejrzane w podróży, nieoczekiwane zwroty akcji towarzyszą mi prawie codziennie. No i tak mój plan, żeby spać nad jeziorem, niestety trzeba było odrzucić, bo zadzwonił do mnie kumpel i w momencie, kiedy dowiedział się, że jestem w Bałchasz, od razu po mnie przyjechał. Jedziemy jeszcze raz do Bektau-Aty, także jest fajnie. O, idzie mój kumpel. No i znowu jestem w Bektau-Ata, z czego się naprawdę bardzo, bardzo cieszę. Chłopaki pojechali po coś do jedzenia, a ja chciałbym podsumować moją wizytę w Bałchasz. No i doprecyzować, bo okazało się, że tutaj mój gospodarz powiedział, że to, co wyczytałem w internecie, nie jest zgodne z prawdą. Jezioro ma siedemset kilometrów i jest jeszcze taka ciekawostka, że składa się jakby ono z dwóch części. Z części słodkiej i z części słonej. Jest, jest granica w jednym miejscu, gdzie te wody się stykają, ale nie mieszają. Tak samo jest z rybami. Te, które żyją po stronie słodkiej, nie wpływają do, do części słonej i odwrotnie. A samo miasto Bałchasz, tam odżyłem. Tam lepiej odnajduję się, szczerze mówiąc, na prowincji. Ludzie bardzo często mnie zaczepiali, robili sobie ze mną zdjęcia. I śmieszna sprawa jest, bo większość z osób, które mnie zaczepiły, pytają, dlaczego podróżuję sam, to jest po pierwsze, <laughs> a po drugie, czy mi za to płacą. Nie wyobrażają sobie w ogóle, dlaczego ktoś może tułać się po świecie z plecakiem, jeździć autostopem, spać w namiocie. Nie rozumieją, dlaczego to robię i po co mi to. Dopiero kiedy im tłumaczę, że Autostop pozwala mi poznać prawdziwych ludzi, poznać ich opinie, zdanie na, na różne tematy. Dopiero wtedy kiwają ze zrozumieniem głową, choć też nie do końca jestem pewny, czy, czy to ich przekonuje. I kolejna ciekawostka jest taka, że chłopcy, którzy tutaj mieszkają, są narodowości niemieckiej i faktycznie wyglądają trochę jak Niemcy. Już w drugim czy w trzecim chyba nawet pokoleniu ludzi zesłanych tutaj do, do łagrów, które, które tutaj były na tych terenach. Także ciekawa sprawa, że można się tego dowiedzieć podczas podróży, a nie na lekcjach historii. Dzisiaj zostanę w Bektau-Ata, odeśpię ten nocny rajd z Ałmaty do Bałchasz, a jutro pojadę rano do Karagandy. Jeśli się uda, to odwiedzę Karłak, no a później już z Karagandy bezpośrednio do Astany, gdzie spędzę ostatni dzień w Kazachstanie, ostatni dzień mojej podróży, z czego się trochę cieszę, a trochę jest mi smutno, bo chciałoby się zostać dłużej, a z drugiej strony już tęskno mi za domem, także czas będzie pomalutku kończyć. Wstał kolejny piękny dzień, no może nie do końca, bo właśnie zaczęło padać, kropić. No a wczoraj wieczór skończył się bardzo przyjemnie, bo posiedzieliśmy z chłopakami dość długo przy fantastycznym jedzeniu, a później oglądaliśmy rosyjskie filmy. No a dzisiaj, jak to, jak to dzisiaj, w drogę. I znowu muszę to powiedzieć, jest to już pewnie nudne, żal opuszczać to miejsce, ale jadę za momencik dalej, chłopaki wy, wywiozą mnie na drogę, no i będę jechał w kierunku Karagandy.
Tak, jestem już w Astanie. Dotarłem wczoraj tutaj bardzo, bardzo późno w nocy, dlatego w Karagandę tylko przejechałem i nie odwiedziłem już Karłagu. Natomiast dziś jest już ostatni dzień mojej podróży. Ostatni dzień w Kazachstanie. Dlatego teraz czas na kilka słów o stolicy Kazachstanu. Astana jest jedną z najmłodszych stolic na świecie. Prezydent Nazarbajew, który rządził krajem blisko trzydzieści lat, przeniósł ją z Ałmaty właśnie tutaj, a wcześniej było tutaj trzystutysięczne miasto na stepie. I przy niezadowoleniu mieszkańców prezydentowi udało się stworzyć tutaj miasto niesamowite, ogromne, z przepychem, które naprawdę zadziwia swoją wielkością. Jak wspomniałem już nieraz, nie przepadam za miastami, <laughs> ale to miasto bardzo mi się podoba i dwa, trzy dni można tutaj śmiało spędzić, zachwycić się tym, co człowiek potrafi zrobić. Natomiast w marcu tego roku Astana zmieniła nazwę na Nur-Sultan. Prezydent Nazarbajew poddał się do dymisji, a nowy prezydent, żeby uczcić byłego prezydenta, zmienił nazwę na Nur-Sultan, czyli na imię prezydenta Nazarbajewa. To trochę tak, jakby w Polsce Jarek w końcu podał się do dymisji, przeszedł na zasłużoną emeryturę, a Sejm uchwalił zmianę nazwy Warszawa na Jarosław. Także <laughs> jest śmiesznie i sami mieszkańcy też podchodzą z humorem do, do całej tej zmiany. Natomiast miasto naprawdę, tak jak wspomniałem, zachwyca. A teraz niech przemówi obraz, czyli zapraszam Cię na krótką wycieczkę po Nur-Sultan.
To miasto jest naprawdę niesamowicie odjechane, ale mi tęskno do kirgiskich gór, do kazachskich stepów, bo to tam odnalazłem siebie, tam odnalazłem rzeczy, sytuacje, które mnie urzekły. A teraz czas się pożegnać, czas powiedzieć do widzenia, czas powiedzieć dziękuję wszystkim tym, którzy stanęli na mojej drodze, wszystkim osobom, którzy mi pomogli, bo to dzięki wam ta podróż była bezpieczna, to dzięki wam poczułem się jak w domu. Podsumowując te moje sześć tysięcy kilometrów, które przemierzyłem po kirgiskich i kazachskich drogach, mogę powiedzieć tylko jedno. Ta podróż była natchniona, była lepsza niż to sobie wymarzyłem. Było lepiej niż sobie zaplanowałem. Było naprawdę niesamowicie. Mogę powiedzieć, że to była przygoda mojego życia. Także dziękuję wam. Большое wam spasiba. A teraz wracam do domu ogarnąć się, bo od tygodnia już boję się patrzeć w lustro, <laughs> boję się y, mojego odbicia. Muszę pójść do fryzjera, wrócić do normalności, zmontować film i tęsknię, naprawdę tęsknię za najbliższymi. Zuzanna, wracam do ciebie, <laughs> także dziękuję za uwagę, dziękuję za wspólne oglądanie. Dziękuję, że byliście ze mną na Instagramie, na Facebooku, dopingowaliście mi. Także do zobaczenia na szlaku, do zobaczenia w następnej podróży. Wysokich wibracji!